Witam się w poniedziałek, wtorek. <laughs> Dlatego, że dzisiaj jakby jest nowy tydzień, ale wczoraj był poniedziałek, wczoraj było Święto Niepodległości, więc tak naprawdę dla mnie tydzień kończył się wczoraj, a yy, nowy tydzień zaczyna się dzisiaj i właśnie się zastanawiam, czy materiały z wczoraj włożyć Wam do tego vloga, czy nas do poprzedniego, bo jeszcze jestem w trakcie montażu, także nie wiem, zobaczymy, ale yy, poniedziałek, wtorek zaczęliśmy od tego, że musiałam zejść z trzeciego piętra po schodach, jak wychodziłam z gardena na spacer, bo mieliśmy serwis windy, więc było dosyć śmiesznie, bo piesek nie rozumiał, że pancia ma kontuzję i po prostu ciągnął, a ja tak szybko schodziłam po tych schodach, także jakby ktoś to widział z boku, to było to bardzo, bardzo śmieszne. Ale em, wstałam dzisiaj, zrobiłam sobie kawę i nie miałam pojęcia, co zjeść na śniadanie. I otworzyłam lodówkę i zobaczyłam ciasto francuskie i zobaczyłam, że mam nutellę. No i e, słuchajcie, postanowiłam zrobić po prostu takie przysmaki z ciasta francuskiego, które się właśnie tutaj pieką. E, boję się, że trochę mi nie urosną, zaraz Wam je pokażę. A! Kadr. Tam się, o, troszkę je widać teraz, o, tutaj się robią właśnie w jajeczku. Dopiero je włożyłam do piekarnika, więc mam nadzieję, że, że coś z tego wyjdzie. No, także dzisiaj takie śniadanko, pewnie nie zjem ich wszystkich, bo no zrobiłam z całego ciasta od razu, zjem coś tam, ale chciałam się pochwalić, bo generalnie wczoraj po prostu, jak ja dostaję weny życia, to ta wena po prostu trwa i robię tak długo, aż nie skończę. No i generalnie miałam zrobioną mini formację baton, bo w tym roku robię pierwszy raz mini formację baton ym, i miałam ją zrobioną, ale no tak po prostu miałam z tyłu głowy, że ona mi się do końca nie podoba i że chciałabym ją zmienić. No i wczoraj usiadłam i zaczęłam montować muzykę. Troszkę inaczej zmontowałam tą muzykę i zaczęłam, e, słuchajcie, o godzinie chyba siedemnastej trzydzieści. Ułożyłam całą tą mini formację, zmieniłam calutką, zrobiłam inne w ogóle ustawienia, zmieniłam w ogóle skład, yy, dodałam sobie jedną osobę i w ogóle wyszła mega, nie mogę się doczekać, yy, aż po prostu ją skończymy, jak będzie wyglądała na scenie. Także jestem z siebie mega dumna, no ja tak często mam, że jak dostaję wenę, to w ogóle czas się nie liczy, nic totalnie. No i słuchajcie, yy, o dwudziestej czterdzieści patrzę, już jest dwudziesta czterdzieści, no więc praktycznie trzy i pół godziny, co jest dosyć szybkim czasem jak na ułożenie i zmontowanie muzyki, więc naprawdę szybko mi to poszło. No wiadomo, jakieś pewnie poprawki tam, sceny, ustawienia i tak dalej wejdą, ale tak generalnie w większości mam zrobione, także jestem z siebie mega dumna i w sobotę właśnie y, będziemy ją robić, także I can't wait! Um, no, także szykuje się fajny tydzień, dosyć pracowity, Ale no to przeżyjecie go ze mną. No i słuchajcie, witam Was w moim czwartym vlogu. Wow, nie wierzę, że to czwarty vlog. Jest mi mega miło, że tyle Was ogląda. <clears throat> I jest mi mega miło i z tego miejsca pozdrawiam wszystkie moje tancerki, wszystkie moje mażoretki i wszystkie mamy moich tancerek i mażoretek, które oglądają te vlogi. Buziaki dla Was, bo właśnie dużo dostałam takiego fajnego, pozytywnego feedbacku odnośnie vlogów, że oglądacie, także pozdrawiam, więc biorę kawusię i lecę.
Spójrzcie, jakie piękne, świąteczne pościele były dzisiaj w Lidlu i tylko za czterdzieści ziko. A zazwyczaj takie pościele są drogie i często schodzą. Także dwunastego listopada jestem już gotowa na pierwszego grudnia i trzydziestego pierwszego listopada i dekorowanie domu to będzie najlepszy day ever.
Oh my god, kocham tą maseczkę w płachcie z Isany Hydro Boost. Zwłaszcza, Jezu, bym opuściła. Um, zwłaszcza jak czuję właśnie, że mam taką przesuszoną twarz. Um, to po prostu to jest zbawienie. Nie. Coś tu się... Aha, to był nosek po prostu. Zawsze mam rozkminę, jeśli chodzi o maseczki, z której strony y, się przykładają do twarzy. I zawsze mam taką właśnie rozkminę. Czy to działa tak, że nieważne z której strony przykleję, ona da taki sam efekt, czy y, to po prostu no, ma jakieś znaczenie. I słuchajcie, ja jeszcze a propos właśnie maseczek, często mam taki problem, że właśnie w okolicach oczu one mi tak dziwnie nachodzą. I ja wtedy sobie biorę małe nożyczki, robię ciach, rozcinam tu, rozcinam tu i powiększam sobie po prostu ten otwór na oczy, dzięki czemu ona mnie po prostu później nie irytuje. A żeby jeszcze dołożyć experience, to zawsze o zimnym rollerem. Te usta mi się zawsze tak dziwnie osadzają. Zimnym roller, rollerem z lodówki sobie tak o właśnie masuję ładnie w skórę. I teraz piętnaście minut będę się tutaj o, relaxation.
Proszę bardzo, moje popisowe ciasto, czyli dakłas, tort bezowy z y, kremem z mascarpone y, i z daktylami w środku. No i słuchajcie, dzisiaj w ogóle takie przygotowania dlatego, dlatego, że słuchajcie, yy, od jutra zostajemy z Gardenkiem sami i przez cztery dni jesteśmy sami, yy, ponieważ yy, mój chłopak idzie do szpitala, ale to takie rutynowe. Wcześniej wspominałam, że ma cukrzycę i po prostu jedzie na taką, <laughs> nazywam to szkołą cukrzycy. Takie, wiecie, przypominają sobie różne rzeczy i tak dalej. Dlatego dzisiaj stwierdziłam, że przygotuję właśnie obiadek, yy, kotleciki, yy, ziemniaczki i suróweczka. No i do tego właśnie zrobiłam dakłaska, yy, żeby taki miał fajny ostatni, yy, <laughs> ostatnie pożegnanie dzisiejsze. A jutro właśnie prawdopodobnie rano mm, jadę go zawieźć do szpitala i w niedzielę będę go odbierać. E, także mm, szykują nam się z piesełkiem. E, cztery dni, no w sumie tak trzy, bo w niedzielę już jakby po południu już będziemy razem, także no. E, kroję, bo zabieram do mamy i lecę na zajęcia. Chłop odstawiony do szpitala, jedziemy dalej. Plan teraz zahaczyć o cukiernię, w której są cynamonki pistacjowe. So let's go. Dzień zaczynałam od tego, że zawiozłam właśnie mojego chłopaka do szpitala, ponieważ idzie na cztery dni do szpitala. W niedzielę co prawda go odbieram. I yy, moje plany były takie, że najpierw miałam jechać do pewnej cukierni po yy, cynamonkę o smaku pistacjowym, ale okazało się, że ta cukiernia jest otwarta dopiero od dziesiątej. I teraz przyjechałam do galerii, galerii handlowej, bo właśnie chcę y, pochodzić trochę, popatrzeć. Co prawda za dużo nie mogę chodzić z moją kontuzją, ale mam kilka konkretnych sklepów. Y, Też chcę iść zobaczyć dwa pierwsze prezenty świąteczne, o których już myślę. No i właśnie tak sobie chwilę pochodzę, trochę coś tam y, porozglądam się. I później właśnie planuję jechać do tej cukierni i wtedy wrócimy do domu. Także dzisiaj, dzisiaj poznaniowo. Teraz co prawda mam czterdzieści pięć minut do otwarcia galerii, ale właśnie wezmę sobie, wzięłam sobie iPada i za chwilę sobie go odpalę i będę montowała sobie vloga. Ale właśnie zastanawiam się, czy nie pójdę sobie usiąść właśnie tam, gdzie jest jedzenie i sobie po prostu kupię kawę i wtedy będę montować. Chyba tak.
Co prawda kadr no nie będzie z najlepszy, ale jakiś będzie i nie wytrzymam do domu, żeby nie przetestować y, tych zapachów, bo testowałam w sklepie, ale w sklepie, jak to wiecie, w sklepie. Natomiast byłam w Ziai i pierwsza rzecz, przygotowania do vlogmasów trwają. Tadam! Słuchajcie, cały zestaw z Ziajki yy, piernikowy. Rok temu miałam taki piernik, imbir i coś jeszcze. I było fajne i w ogóle opłaca się mega kupować te zestawy, bo on cały kosztuje trzydzieści pięć złotych, a osobno za to wszystko chyba wyjdzie, wyszłoby pięćdziesiąt złotych, także zaraz otwieramy i testujemy. Ale nim to, to jeszcze kupiłam znowu TikTokowe polecajki. Pierwsza z nich, a to nie, to jeszcze kupiłam dodatkowo. Dobra, niezręcznie, pani przyszła do auta obok. Wcale nic nie robię. Zresztą, czym ja się przejmuję, nikt mnie tutaj nie zna. Dobra. Z serii wegańskiej na TikToku wszyscy to polecali i byłam ciekawa. Co prawda troszkę ceny mnie tego zaskoczyły, bo jak na Ziaję to jest bardzo drogo. W sensie za to zapłaciłam trzydzieści siedem złotych, a za to zapłaciłam czterdzieści pięć złotych, więc jak to się nie sprawdzi, to się wkurzę. No ale cóż, czasami się tak testuje. I to jest, słuchajcie, krem maska do skóry wokół oczu z ceramidami. I ja ogólnie przez moje atopowe zapalenie skóry często mam, nawet chyba dzisiaj, mam zaognione, takie zaczerwienione tutaj okolice pod oczami i bardzo często tutaj robi mi się mega sucho. Próbowałam już kremu pod oczy z Nacomi. Próbowałam leków takich droższych kremów dermatologicznych z apteką, z apteki. I jedyne, co na mnie działa, to kremy ze sterydami. A nie chciałabym ciągle używać tych sterydów, no bo to nie jest wbrew pozorom aż tak dobre dla naszej skóry. Więc ludzie pisali, że to jest boskie, także kupiłam i będę testować. I kolejna rzecz, ja od jakiegoś czasu, w sumie dłuższego czasu, mam ogromny problem z yy, zapchanymi porami. I nawet jak robię dwuetapowe oczyszczanie, robię super pielęgnację, to nadal to się dzieje. I dużo osób polecało tą maskę zwężającą pory z Ziai, także będziemy testować i zobaczymy, czy coś rzeczywiście da. Zrobimy wąchu, wąchu. Ale ona jest dziwna. Uuu, taka. Pachnie tak ładnie nawet. Nie ma konkretnego zapachu, ale zobaczymy. Kremik do oczu. No, to już nie pachnie, właśnie się chyba ubrudziłam. Dobra, i teraz przejdźmy. Jeszcze tak. Teraz Ziaja wypuściła, oprócz tej serii piernikowej, śliwkę, czekoladę i brownie. I ja mogłam właśnie w, w sklepie pani miała testery, mogłam sobie powąchać. I tak, śliwka, czekolada pachnie dokładnie jak śliwka, czekolada, natomiast mnie ten zapach by po prostu irytował chyba i jest za mocny, więc wzięłam piernika, bo naprawdę jest super świąteczny i na święta będzie idealny. Ale wzięłam też brownie na spróbę krem do rąk. I słuchajcie, ja sobie od razu po zakupie Posmarowałam ręce i ja do teraz cały czas czuję, że pachnie takim prawdziwym brownie, więc zapach ma mega. I właśnie i to jest krem do rąk, także go sobie zostawię w aucie, ale właśnie tu już mam za dużo tych kremików do rąk, więc muszę sobie wyciągnąć. Ale w sumie świąteczne jeszcze, brownie w sumie nie jest aż takie świąteczne, ale dobra, zostawimy to na święta, żeby nie było. Wszystko zaczynamy w święta. No to robimy opening piernika. Jestem mega, mega ciekawa, bo jest tak, jest mgiełka, jest yy, pianka do rąk, balsam i krem do rąk, tak? Dobrze. A <laughs> Dobrze, mamy to, tak. Pianka do mycia rąk. My y, mieliśmy już z Ziai rok temu właśnie y, świątecznej i mieliśmy jeszcze z takiej różowej y, o zapachu marshmallow. Mega było. No teraz co prawda nie będę myć, ale może sobie odkręcę i powącham. Teraz już tak, wiecie, really. O, ja nie mogę. Aaa, jeszcze wyleciało. Dobra, no to szybkie mycie rąk. <laughs> I wytrzemy zaraz sobie to. Ale ładny piernik! A, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. O nie, trzeba to wytrzeć. Nie wiem, czy właśnie nie zrobiłam sobie gorzej. I teraz lecimy tak. E, to jest żel pod prysznic, więc to fajnie. Tego... Ale pierniczek, ale będzie świąteczny. Nie mogę doczekać. Oczywiście krem do rąk i kremy do rąk ja bardzo często używam, więc na pewno sobie będę je miała w aucie. Jak będą tak się utrzymywać jak to brownie. Nie wiem, jak oni robią te zapachy. I kolejna fajna rzecz to jest mgiełka do ciała. Tylko czy to można spryskać ciało, unikać kontaktu z oczami? Robimy świąteczny? <gasps> Ale pachnie! O kurde. Dobra, jestem zadowolona. Zakupy z Ziai. Mam nadzieję, że te maseczki się, yy, te maseczki yy, się sprawdzą, bo tyle kosztowały, więc mam nadzieję, że wiecie, to nie jest jakby mega droga cena jak na kosmetyk, ale jak na kosmetyk z Ziai to dosyć. Z Ziają mam taką relację, że dużo rzeczy mi się sprawdziło z Ziai, dużo rzeczy mi się nie sprawdziło. Yy, także, o, jeszcze dostałam, zbierz piętnaście oliwek, odbierz pięćdziesiąt złotych. Aha, aplikacja oczywiście, dobra. I słuchajcie, wiele mam kosmetyków, które mi się sprawdziło, wiele kosmetyków, których mi się nie sprawdziło, także będziemy testować. I w sumie na tyle by było z moich zakupów, coś tam przeszłam, prezentów, które chciałam kupić akurat nie było. I zdecydowałam się, że jednak nie jadę do tej cukierni, bo musiałabym przejechać przez cały Poznań, co pewnie zajęłoby mi dłużej czasu, a w sumie w niedzielę tutaj wracam, więc może wtedy będzie otwarte, bo odbieram właśnie wtedy mojego chłopaka ze szpitala, ale w sumie planuję zabrać rodziców i żebyśmy jechali na rodzinny obiad, także jeszcze zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także włączam tele TED Talk, TEDxa, muszę Wam o tym nagrać i opowiedzieć, bo po prostu to jest moje odkrycie ostatnich dni, w sensie ja wcześniej już znałam TED Talk i TED, ale w tym tygodniu znalazłam takie tematy, że ogień. Dobrze, yy, więc jadę do domku i dzisiaj, yy, co prawda nie mam żadnych zajęć, yy, ale mam co robić. <laughs> Także siadam do kompa i, i biorę się za wszystkie rzeczy, no i pewnie później yy, zrobię sobie jakiś obiad, yy, albo go nie zrobię, yy, i pewnie będę robiła jakąś choreografię, ale to się zobaczy, jeszcze trening mnie dzisiaj czeka, no bo musiałam dzisiaj wstać mega wcześnie, więc no nie zrobiłam go, także lecę do domu. Dobra, nie wiem, czy teraz to nie wygląda źle, że nie jestem tak bardzo prześwietlona, ale dobra, po prostu opowiem Wam. Słuchajcie, ja bardzo nie lubię wizyt z naszym pieskiem u weterynarza, bo nasz piesek jest y, bardzo wrażliwy y, i po prostu no, nie lubi generalnie dotyku obcych ludzi, y, zwłaszcza weterynarza, bo to miejsce mu się po prostu źle kojarzy. No i mieliśmy taką akcję, że y, wczoraj zjadł nam y, dosłownie taki maluteńki kawałeczek ciepłego ziemniaka, e, bo po prostu spadł przy blacie, nie zdążyliśmy go złapać i e, zdążyliśmy jakby większość tego ziemniaka podnieść, tylko został taki mały kawałek i go zjadł. No i często po prostu jest tak, że on nie był na szczęście mocno gorący, był ciepły. No i y, nasz piesek zaczął wczoraj wymiotować, y, miał y, rozwolnienie po prostu, no i musieliśmy z nim wychodzić w nocy i myśleliśmy, że po prostu przejdzie, bo czasami tak jest po prostu u piesków, zwłaszcza to jest mój drugi pies, tego pierwszego miałam przez trzynaście lat, więc mam trochę doświadczenie i zazwyczaj było tak, że po prostu albo zwymiotował to, albo po prostu wyszło drugą stroną i było okej. Ale w momencie, kiedy ja dzisiaj rano wstałam, wyszłam z pieskiem na spacer, dałam mu jedzenie i on pierwszy raz, odkąd jest u nas z nami w domu, odkąd go wzięliśmy ze schroniska, nie tknął jedzenia. Dla mnie to w ogóle było totalne przerażenie. Także właśnie po powrocie z Poznania od razu mówiłam weterynarza, byliśmy u weterynarza i on tak piszczał i tak się bał, a po prostu dla mnie to jest, yy, ja jestem tak wrażliwa, że ja po prostu od razu płaczę. Panie, panie, weteryna, panie weterynarz, weterynarki, nie, weterynarz. Panie weterynarz się yy, zestresowały też tym, że ja się stresuję, bo myślały, że ja jakby wiem, że one nie krzywdzą tego pieska. Ja im powiedziałam, że to jest po prostu za dużo emocji, za dużo tego wszystkiego. E, także się, ja się zawsze stresuję weterynarza, jak y, wiem, jakby wiem, że to jest dla niego dobre, ale po prostu dla mnie to jest tak ciężkie do, do przeżycia, że po prostu od razu zaczynam płakać, bo jestem mega wrażliwa na po prostu właśnie y, Takie cierpienie zwierzątek. No i dostał właśnie trzy zastrzyki, mamy leki i teraz jest dobrze, bo dostał z lekami mokre jedzenie, takie wrażliwe dla jelitek, bo też kupiłam i już jest lepiej. Nie zwymiotował, bo pani powiedziała, że jeśli w ciągu dwóch godzin od podania zastrzyków zwymiotuje, no to niestety trzeba będzie robić tam gdzieś jakieś prześwietlenia, bo pewnie coś w żołądku utknęło. A na razie właśnie chyba już minęły dwie godziny, tak zaraz się wydaje, że, że będą dwie godziny. I zjadł jedzenie normalnie z tabletkami, nie zwymiotował. I teraz sobie śpi już ładnie, więc myślę, że, że będzie ok, że po prostu gdzieś tam ten ziemniak jednak podrażnił. Także cieszę się bardzo, że już jesteśmy po i że mam nadzieję, że teraz będzie dobrze, bo mój strach też potęgowało to, że właśnie jesteśmy sami teraz przez e, trzy dni. Także no e, <laughs> śmiesznie i trochę stresująco, ale myślę, że damy radę. Ustawię budziki w nocy, że jak coś, to właśnie wstanę e, i wyjdę z nim w nocy, żeby też się nie męczył, bo on później jak właśnie je zesika albo zwymiotuje, albo zrobi kupę w domu, po prostu nie może wytrzymać. Na początku oczywiście budzi, ale jak nas nie dobudzi, no to po prostu gdzieś tam w kącie robi. To też jest później zestresowany i mu jest wstyd z tego powodu, także mam nadzieję, że teraz będzie dobrze i że damy radę we dwójkę.
Jadę, słuchajcie, właśnie do fryzjera i pierwszy raz w życiu będę robiła taką dużą metamorfozę w swoim życiu. Także ostatni raz widzicie mnie w takiej wersji, trochę tłuste włosy, bo będziemy myć, ale nie mogę się doczekać i jestem jednocześnie zestresowana i podekscytowana, także zobaczymy, co to będzie.
Nowe włoski! <laughs> Mam grzyweczkę. <laughs> Ale fajnie, podoba mi się bardzo. Zobaczymy, jak będę sobie radziła z nią na co dzień. <laughs> Kurde, nie widać przez wiatr. X D.
Do, do, do twojego taty, a nagrywasz, tak? Bo ja
Reveal. Nie widać tak.
już no widać, masz krótki.
O, grzyweczkę. Jak ci się podoba?
No cześć w ogóle po dwóch dniach.
No. Jak ci się podoba?
No inaczej, tak? No ładnie, no ładnie.
Ale ładnie, nie ładnie? Cute, nie? Tak słodziutko wygląda.
Uwaga, pierwsze dylematy z grzywką. Jak widzicie, prawa strona wychodzi perfekcyjnie za każdym razem. Lewa strona... Chyba zostawię to bez komentarza. Po prostu. Dzieje się coraz gorzej z nią, natomiast jedna strona jest perfekcyjna, druga... Yy, drugą będę miała tak chyba po prostu. Najzwyczajniej w świecie. Żeby jej na razie nie było widać.
Miętolimy, ale zimne.